No, chmurki się zmieniają. Takie grube się robią, ponieważ takie specjalne latają i dodatkowe chmurki robią. Drogę mleczną nam robią dodatkową. Tak, tak. A później się dziwimy, że nas oczka bolą. Że nas oczka bolą. Ale nikt na to nie zwraca uwagi, bo się przyzwyczaił. Może ta zieleń też jest taka soczysta przez te <clears throat> dodatkowe z góry opryski. Pięknie jest.